Cześć, witajcie. Z tej strony Queen K, witam Was w kolejnym odcinku z serii ChefLife. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy już po przeglądzie wszystkich dodatków, póki co, które wyszły do gry i kontynuujemy naszą historię, bo jak pamiętacie, naszym głównym teraz zadaniem było zdobyć albo wyróżnienie Bib Gourmand od przewodnika Michelin, albo no gwiazdkę Michelin. I tu, kochani, chodzi o to, że musimy, żeby przede wszystkim wybrać jedną z tych ścieżek, to musimy albo, jeżeli wybieramy opcję Bib Gourmand i tutaj tą, tak jakby to pierwsze wyróżnienie, to musimy mieć ceny naszego menu ustawione na proste.
I'm raring to go, chef. Get me working on something. I'm going to prep this like never before, chef.
A jeżeli marzy Wam się gwiazdka Michelina,
You know me well.
to musicie, kochani, wybrać ceny bardzo drogie.
I'm on it, chef. Don't blink or you'll miss it.
I teraz, kochani, na początek chciałabym Wam dać kilka porad, jak ja te osiągnięcia zdobywam.
A new table of customers has just
Akurat jedno już mam zdobyte, to wyróżnienie Bib Gourmand, za to menu proste i te najtańsze ceny w menu. To osiągnięcie odblokowuje się, moi drodzy, w moim przypadku, w moim przypadku mam zrobione tak, że mam w menu trzy potrawy. Trzy potrawy. Są to akurat arancini, brasato al baralo i salat w maśle. Każda dla jednego z moich kucharzy. Tutaj jest dla, tutaj jest dla Kasima, tutaj jest dla Adele, a tutaj to jest dla Giro. I chodzi o to, że mamy to menu proste. Mamy minimum trzy proste potrawy, ale kochani, na kuchni gastronomicznej. To jest jeden z ważnych warunków, które musi być. I teraz tak, w moim przypadku to pierwsze menu, to pierwsze wyróżnienie Bib Gourmand odblokowało mi się po dziesięciu serwisach z oceną doskonałej i to jest w zależności od tam klientów, no to mieliśmy od osiemdziesięciu pięciu do stu punktów za serwis, więc tutaj to jest też warunek, żeby minimum te osiemdziesiąt pięć, kochani, zdobyć. I równo po dziesięciu dniach mi się to, kochani, osiągnięcie odblokowało. Moi drodzy, kochani, jeżeli będziecie w połowie zadania, kiedy będziecie zdobywać jedną albo drugą oznakę, to, moi drodzy, wyskoczy Wam informacja, podejdzie do Was Kasim i przekaże Wam informację, że jeszcze trochę, a uda Wam się zdobyć to osiągnięcie.
Well done, chef. Nice work.
I to zazwyczaj wyskakuje w połowie właśnie zdobycia danego osiągnięcia. Na screenshocie teraz zobaczycie i właśnie o jaką informację mi tak naprawdę chodzi. A jeżeli chodzi o gwiazdka Michelina, no to moi drodzy, powinno nam się odblokować, jeżeli wszystko dobrze obliczyłam, to po dzisiejszym serwisie. Czy możemy korzystać z dań zrobionych przez kucharzy, czy musimy robić swoje? Tutaj widziałam na internecie, były zdania bardzo podzielone. Ja korzystam głównie z pracy moich kucharzy, ale na początek zawsze daję mojemu Kasimowi, żeby zrobił mi tutaj sześć przyrządzonych kremów ze szparagów i potem do tych sześciu za każdym razem proszę go o sześć tych soli w maśle i te dania sześć sztuk składałam sobie sama. I to osiągnięcie pierwsze Bib Gourmand mi się odblokowało dzięki temu. Więc moi drodzy, nie, nie musicie wszystkich potraw robić sami. Czy by to zadziałało, gdybym nie robiła tego, tej soli sama?
What task can I help you with?
Nie wiem, nie odpowiem na to pytanie, ale stwierdziłam, w ten sposób trochę szybciej ten Kasim przygotowywał mi te potrawy.
I'll leave this order here.
Więc tutaj, kochani, to jest kwestia sprawdzania na internet, tak jak mówię, w tej kwestii jest bardzo podzielony. Tak więc no, kończymy pomału serwis, bo to jest ósmy stolik, wiecie, jak wiecie, no dobrze pamiętacie, to osiem stolików zazwyczaj jest na serwisie. Więc mam nadzieję, że teraz po tym serwisie odblokuje mi się to osiągnięcie to Michelina. I teraz tak, moi drodzy, tak, owszem, możecie na jednym save'ie odblokować oba osiągnięcia. Ja zaczynam od tego najtańszego menu
This service was exhausting, but it was definitely worth it.
i jak mówię, mamy, mamy, kochani, mam tutaj osiągnięcie, że zdobyliśmy gwiazdkę Michelina. Zaraz to, kochani, wszystko zobaczycie. Tylko spójrz, ile udało Ci się osiągnąć, szefowe. Zdobycie gwiazdki w przewodniku Michelin to marzenie każdego szefa kuchni. Gwiazdka przyciągnie klientów ze wszystkich zakątków. To dla Was olbrzymia okazja. Walka o zachowanie gwiazdki w przewodniku Michelin wymaga nieustannej pracy nad sobą. Dobrze to wiem, ale wierzę w Ciebie, szefowo. No i kochani, świetnie. Udało nam się tym samym zdobyć to osiągnięcie. I tak, kochani, jest to na jednym save'ie, czyli na jednym save'ie zdobyłam najpierw tutaj za menu proste, a potem przełożyłam po dziesięciu dniach. Akurat u mnie to fajnie było tak, że zaczynałam tak jakby od dnia siedemdziesiątego Za siedemdziesiątym dziewiątym serwisem zdobyłam osiągnięcie. Teraz mamy osiemdziesiąty dziewiąty, bo zaczynam od oś-, osiemdziesiątego dnia i zdobyłam też to osiągnięcie. Tak więc przejdźmy sobie teraz do następnego dnia, bo kochani, to jeszcze nie jest koniec historii. To jeszcze nie jest koniec historii, bo jak mamy odblokowane już to osiągnięcie, to tutaj jest informacja od Kasima, będzie coś takiego jak uroczystość. I tutaj ważne jest, żeby kończyć zadania i podać menu, gdzie jest popisane danie Adele, popisowe danie Giro i popisowe danie Kasima. Tak więc zerknijmy sobie, jakie są popisowe dania naszych, naszych tutaj kucharzy. Ja nie pamiętam tych nazwy, więc będziemy to, kochani, szukać po, po rysunkach. Tak więc zaraz sobie to zrobimy. Więc zmieniamy i popisowe danie. Popisowe dania. To będzie to. Kotlety jagnięce w miodzie. To jest popisowe danie Adele. Teraz szukamy popisowego dania Kasima i popisowego dania Giro. To jest popisowe danie Kasima i popisowe danie Giro. To będzie chyba to. Warzywne militile. Tak, wyśmienite menu. Kiedy widzę moje danie obok dań Adele i Giro, dociera do mnie, jak długą drogę pokonaliśmy. Już nie mogę się doczekać imprezy. Zajmij się kuchnią, a ja powiadomię wszystkich i zadbam o ozdoby. No to co? No to lecimy. Zamawiamy menu na dzisiejszy wieczór. Mamy już oczywiście odblokowane potrawy na najlepszej tutaj żywności, ale ja, kochani, korzystam tutaj z menu, gdzie jest jeszcze do urośnięcia możliwość odpowiedzialności.
What do you need today?
Dbam o tą odpowiedzialność. I jeszcze tutaj warzywek trzynaście.
Order on its way.
Teraz, jak widzicie, czekamy na dostawę. Widzę, mamy jakiegoś gościa, niespodziewana wizyta. Pewnie znowu coś ode mnie chcą. Dzień dobry, szefowa. Organizujemy w okolicy spotkanie naukowe. Niestety w ostatnich chwilach się, że obiecany lokal jest niedostępny, dlatego szukamy restauracji, w której nasi koledzy mogliby coś zjeść. Są to osoby, które oczekują wyrafinowanej kuchni na określonym poziomie. Oczywiście dodatkowo zapłacimy. Skontaktuję się potem z Twoim zespołem, żeby sprawdzić, czy wszystko jest przygotowane. No dobra, może przy okazji to zdanie się nam tutaj uda zrobić. Tak więc dobra. Czekamy sobie, kochani, na dostawę. Ja pozwolę sobie troszeczkę przyspieszyć czas.
Chef, I've delivered your order.
Ok. Dostawa jest. Troszeczkę też podmieniałam wystrój. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Ale no, ja bym nie była sobą, gdybyśmy zostawali tylko na jednym wystroju, a że ja osobiście lubię taki wystrój nowoczesny, no to bardziej ta kuchnia jest taka, sala właściwie restauracyjna, taka bardziej nowoczesna. No i teraz co? Myślę, że nie będziemy tworzyć tych przepisów, tylko przyspieszymy sobie czas. No albo nie przyspieszymy. Coś tu jest... A, chyba nie da się przyspieszyć, a po prostu organizujemy od razu imprezę. Tak mi się wydaje. Dzień dziewięćdziesiąty, kochani. Uuu! No to spójrzcie, mamy imprezę. Aha, i wychodzi na to, że ja to muszę zrobić sama. O matko, to mnie teraz zaskoczyli. No ale co? Mamy... Jejku. Teraz, kochani. No to teraz co? No nie ma, no musimy zawalczyć o to sami w takim razie. Trochę nam tu brakuje. Trochę nam tu brakuje, kochani, miejsca. Aha, no tak. Co? Muszę powyrzucać coś, nie coś, bo mi nie wszystko się wzięło stąd. To mamy, to mieliśmy, to mieliśmy, to mieliśmy, to mieliśmy. Tego nie mieliśmy. Chyba tego też nie mieliśmy, tego nie mieliśmy na pewno. Nie wiem, czy wszystko stąd będzie do zrobienia. Powiem wam, mogłam się w takim razie bardziej przygotować. Ja myślałam, że my tu będziemy pracować z naszymi, z naszymi kucharzami, a oni, kochani, sobie poszli chyba na imprezę. Dobra, to poczekamy, aż się nam woda zagotuje. Weźmiemy przyprawy odpowiednie. Potrzebujemy teraz tak, tych pomidorów.
Dobra, tutaj się już zrobiło. Brak dużej ilości sól, to na razie spróbujemy na dwa. Świetnie. Tutaj też przyprawimy. Pieprz różowy, to jest to. Ok. Dorzucamy to, dorzucamy to, zamykamy. Weźmiemy to, wyrzucimy na razie tu, żeby nam nie wystygło. Ale tu, kochani, chyba nie liczy się czas. Tu wychodzi na to, że czas i zadowolenie naszych klientów nie ma problemu, oni poczekają. Więc bierzemy kolejne patelnię. Ostatnie. Mam wszystko, mam, mam. Chyba mam. Weźmiemy te dwie rzeczy jeszcze. Tu już nam powoli się dogotowuje. Myślę po prostu, że nie będziemy nagrywać chyba wszystkich tych dań, jak będę tutaj przygotowywać, bo to troszeczkę chyba nie ma większego celu. Tutaj możemy przyspieszyć, doprawimy. Brak dużej ilości. Dobra. Tu jeszcze będzie potrzebne wok, nie, patelnia. Na razie nie myję. Tu mamy wszystko. Tu musimy teraz powrzucać to, to, to. Jeszcze może zdążę obrócić. A jak nie, no to zmniejszymy ogień, żeby zdążyło się, kochani, dogotować. Teraz to tu. I będzie nam potrzebne podanie. Tu możemy przyspieszyć. Możemy dać to. Na razie schowamy, żeby było cieplutkie. A tu musimy pamiętać o mieszaniu. Wydaje mi się, że będziemy musieli zrobić każde popisowe danie tutaj w, tym, w tej kategorii. Na tej imprezie, żeby nam się zaliczyła.
Ja Wam jeszcze, kochani, na koniec odcinka dam takie w punktach listę zrobię rzeczy, które ja zrobiłam, żeby osiągnąć zarówno jedno osiągnięcie, jak i potem gwiazdkę Michelina, żeby też to Wam gdzieś jakoś tutaj pokazać. Dobra, mamy. Mamy, składamy i gotowe. Hej, co słychać? No cóż, wszystko idzie świetnie. Zresztą tylko spójrz na to danie. Wygląda niesamowicie. Kiedy w szkole gastronomicznej złożyliśmy sobie obietnicę, że w przyszłości wspólnie otworzymy restaurację, nigdy nie sądziłem, że zajdziemy aż tak daleko. To znaczy wiedziałem, że jesteśmy dobrzy, ale to wszystko wydawało się tylko odległym snem. Ogromnie cenię sobie naszą przyjaźń, Queen K. Pamiętaj, że zawsze będę cię wspierać. O, jak switaśnie. Ale mamy też za dużo chyba towaru. Nie wiem, czy robić jakieś inne danie. Tak, jest nowe zamówienie. Tak więc, kochani, zrobię sobie tak, że wrzucę sobie pauzę i przygotuję to kolejne danie. I zobaczymy się przed wydaniem tej potrawy. No to, kochani, składamy. Właściwie nawet nie składamy, bo ciężko złożyć coś, co jest <laughs> tylko jednym skła-, jednym składnikiem, jedną częścią całej potrawy. No ale już mamy. Mamy. Troszkę szybciej poszło niż tamto. Wow, wygląda wspaniale. Dziękuję, szefowa. Nie mówię tylko o darmowym posiłku. Dziękuję za wszystko. Otrzymałam tutaj szansę, kiedy inne restauracje odrzucały moje C V, nawet go nie czytając. Dzięki Tobie mogłam rozwijać się i udowodnić sobie oraz wszystkim wokół, że nie potrzebuję dyplomu, aby być kucharką z prawdziwego zdarzenia. Gdziekolwiek będziesz, tam będę i ja, szefowa. Teraz już nie pozbędziesz się mnie tak łatwo. O, kolejne słodkie. Tutaj nam zostało jeszcze jedno warzywne bla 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 bla. <laughs> No właśnie to. Tak więc przejdziemy szybciutko sobie jeszcze do zrobienia tego. Ale to też myślę, że zacznę i po prostu zobaczymy się, że tak powiem, na koniec.
No bo myślę, że nie ma sensu tutaj czekać do końca, aż ja to będę szybko sobie robić. Tak więc, kochani, widzimy się za chwilkę. No i, kochani, kolejne. Mam nadzieję, że już ostatnie danie. No, mamy trzech kucharzy, więc ja myślę, że to takie jest charakterystyczne dla tej, powiedzmy, końcówki tutaj, tej imprezy. Trochę to tak wygląda jak impreza pożegnalna. Dziękuję, szefowa. Danie wygląda absolutnie fantastycznie. Zresztą nie może być inaczej. No i chciałbym skorzystać z okazji, żeby podziękować Ci za wiarę we mnie każdego dnia. Praca w Twoim zespole pomogła mi się rozwinąć zarówno na poziomie zawodowym, jak i osobistym. Zdecydowanie nie żałuję, że porzuciłem swoją budkę z jedzeniem. Liczę na dalszą, owocną i bardzo długą współpracę. Hmm. Jak miło. No, naprawdę. Jak widzicie, w ogóle, kochani, są tutaj wszyscy, którzy, których w tym odcinku widzieliśmy. O, patrzcie, widzę, że kolejne warzywa. Danie nam się pojawiło, więc chyba to, kochani, nie jest do końca wszystko. Tak więc dajcie mi chwilę, żebym mogła kolejne danie wykonać. I kolejne. Powiem wam, zastanawiam się, czy my będziemy tam wszystkim <laughs> tym gościom, co tutaj są, czy my będziemy im wszystkim serwować jedzenie. Dobry wieczór, szefowa. Dziękuję za zaproszenie. Poza pracą niewiele mam okazji, do, żeby swobodnie porozmawiać. Muszę przyznać, że czuję się trochę dziwnie w restauracji, gdy dla odmiany to mnie podaje się dania. Wiedz, że mój zespół i ja naprawdę uwielbiamy serwować klientom przygotowane przez Ciebie dania. Mówię poważnie. Jesteśmy podekscytowani nowymi klientami, których na pewno przyciągnie zdobyte wyróżnienie. Szykuje się ciekawe wyzwanie. No to czekajcie, mamy tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu jeszcze ludzi. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Pięciu ludzi jeszcze. To jeszcze trochę dań do serwowania. No i kochani, kolejne, już piąte danie. Wychodzi na to, że jeszcze mamy ze dwa do zrobienia, jeśli dobrze, dobrze myślę. Witam, szefowa. Cóż za wspaniałe danie. Muszę pokazać zdjęcia moim followersom. Aż szkoda, że coś tak pięknego trzeba zjeść. Planowałam transmisję na żywo, ale pomyślałam, że lepiej będzie, żeby to pozostało tylko między nami. Jeszcze raz dziękuję za pomoc. Nasza współpraca wzbudziła gorącą reakcję internautów. No i dzięki Tobie udało mi się wybrnąć z kilku nieciekawych sytuacji. Jeśli będziesz kiedyś czegoś potrzebować, daj znać.
No tak, wychodzi na to, że jeszcze mamy dwóch klientów. To będzie Max i ten nasz tutaj szef. No akurat tu jest fajne, bo to danie, te warzywne, to bla bla bla, coś tam to jest w sześciu porcjach, więc to, kochani, teraz będzie szybka piłka. Dobry wieczór, szefowa. Poszliście tak daleko na całość z wystrojem, bardzo elegancko. To mi przypomina przyjęcie urodzinowe, które organizowała tutaj moja mama. Wszyscy w szkole chcieli, żeby ich zaprosić. Przepraszam, ech, wspomnienia, powinnam skupić się bardziej na teraźniejszości. Gratuluję wyróżnienia, szefowa. Brawo. Moja mama byłaby dumna z tego, co udało Ci się tutaj osiągnąć. Ja również jestem dumny. Z całego serca Ci dziękuję. No to nie, to wychodzi jeszcze, że... Nie, tutaj jeszcze bardzo trzy potrawy. To lecimy dalej, kochani. No i kolejne. Już siódme nasze danie. Na szczęście dużo idzie, kochani, podebrać z przepisów, które zostały za pierwszym razem wykonane. Oczywiście, no pewnie w końcu będzie trzeba coś już dogotować, ale dzięki temu idzie dużo szybciej. Hej szefowa, czy masz wszystkie niezbędne produkty w lodówkach? W razie czego mogę dać coś Ci szybko dostarczyć. Dostawcy cały czas mówią mi, jak bardzo się cieszą, że Twoje ich produkty trafiają właśnie tutaj. Jesteś prawdziwą gwiazdą. No cóż, tak było już wcześniej, ale teraz dodatkowo masz nagrodę, która stanowi dowód. Daj mi znać, gdybyś coś, gdyby coś było potrzebne. Nie mów tylko o nikomu, ale to jest to. Jest to. Jesteście moją ulubioną restauracją. No troszeczkę nie po polsku to brzmiało. Dobra, czyli wychodzi na to, że teraz będzie ten stek z tuńczyka. Tak przynajmniej mi się, kochani, wydaje. Na pewno potrzebuję cytrynę. Tak, dokładnie to. Tak więc szybko przygotowuję i zaraz do Was wracam. No i kochani, następne danie wypada, że jeszcze będzie jedno. Dziewięć dań przygotowanych samodzielnie, od początku do końca. Ach, szefowa, chciałem przyprowadzić burmistrza, a niestety jest akurat bardzo zajęty, ale polecił mi, żebym przekazał Wam gratulacje. Oczywiście pragnę pogratulować również w moim własnym imieniu. Wasza restauracja stanowi dumę naszego miasta, a zdobyte przez Was wyróżnienie dodatkowo je rozsławi. A zatem jeszcze raz dziękuję, szefowa, w imieniu burmistrza i całej naszej społeczności. No to, kochani, wezmę jeszcze w takim razie szybko to.
Bo wydaje mi się, że będzie trzeba go przygotować. Tak to wychodzi, kochani, po kolei. Jeden, drugi, trzeci przepis. Więc ten by teraz był w tej kolejności. No i dokładnie tak jest. Gratulacje, szefowa. Jak widzę, osiągnęliście poziom zbliżony do mojej własnej restauracji. Kiedy zaczynaliście, miałem nadzieję, że staniecie się konkurencją, która zmobilizuje mnie do bardziej wytężonej pracy. Od jutra zamierzam pracować dwa razy ciężej i zrobię wszystko, aby mój lokal powstał najlepszy w całym mieście. Trzymaj dobry poziom i dalej się staraj. Usługa zakończona. No, wszystko na osiemdziesiąt pięć, nie jest źle. I to by było na tyle. Wszyscy poszli do domu, nagle zrobiło się tutaj bardzo pusto, prawda? Zawracaj sobie głowę sprzątaniem, zajmę się tym. To dziwne uczucie dostać takie wyróżnienie, prawda? Ale przecież nagrody to nie wszystko. Chodzi o pasję wkładaną w każde danie oraz talent, kt-, dzięki któremu klienci cały czas wracają po więcej. Chęć nieustannego doskonalenia się i poszukiwania świeżych pomysłów to właśnie jest fundamentem istnienia naszej restauracji. A jutro zaczynamy wszystko od początku. Prześpij się trochę, bo przed nami sporo pracy. No i kochani, tym samym dobiegliśmy do końca naszej gry. Historia się skończyła, ale kochani, to chyba nie oznacza, że tak naprawdę jest to koniec. Możemy, moi drodzy, pracować dalej. Więc kochani, jeżeli chodzi o serię, no to moi drodzy, myślę, że no, mam tu jeszcze dużo do zrobienia takich dodatkowych rzeczy. Więc gra toczy się, kochani, dalej. Aczkolwiek myślę, że tym samym będzie to koniec serii. Oczywiście, jeżeli pojawi się jakiś nowy D L C, to na pewno, moi drodzy, pojawię się tutaj dla Was i takie D L C sobie omówimy i pogramy. A ja tym samym dziękuję Wam, moi drodzy, za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I moje wskazówki z dzisiejszego odcinka, jak zdobyć gwiazdki, albo to drugie osiągnięcie Bib Gourmet, to jakoś Wam się, kochani, przyda. Tak więc, kochani, jeszcze raz proszę Was o łapki pod odcinkiem, jeżeli Wam się oczywiście podobał. Pamiętajcie także o komentarzach. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Z tego miejsca chcę Was także zaprosić do oglądania innych serii. Na pewno znajdziecie na moim kanale jeszcze coś, co Wam się na pewno spodoba. Tak więc ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Cześć!